Witamy na pikniku ekologicznym, który odbywa się w ramach takiego większego projektu Z szacunku do drzew i książki. Przede wszystkim chcielibyśmy uroczyście otworzyć książkodzielnię.
So come and get out, come and get out. Can you feel the fire born with desire? Get me outside, gonna light up the sky. Hey!
Piknik pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych odbywa się częściowo na polanie przy charzykowskiej plaży, częściowo w hotelu Bella Vie, częściowo w amfiteatrze. Tutaj przy charzykowskiej plaży odbywają się warsztaty z Aleksandrą Dyląg, panią charzykowską weterynarz, która opowiada dzieciom o tym, jak zachowywać się w lesie, czego nie robić, co robić.
I właśnie nie zabieramy takich małych zwierzątek.
You feel the earth, feel the dirt, there's no stopping.
Mamy takie szczęście, że mieszkamy, słuchajcie, mamy lasy w koło, jest tych lasów dużo.
Tuż obok panie z dyskusyjnego klubu Książki dla dorosłych przygotowały dla wszystkich dzieci i rodziców słodki poczęstunek, za co im serdecznie dziękujemy, a kawałeczek dalej są warsztaty z papieru czerpanego z panią Pauliną.
Like a rebel on the run, you can't hold me. So come and get out, come and get out. Can you feel the fire born with desire? Get me outside, gonna light up the sky. Hey!
To są zajęcia artystyczne, więc pytanie też jest takie nietypowe. O czym myśli takie drzewo?
Że się kołysze przez letni wiatr.
Młode drzewo ma inne gałązki.
W amfiteatrze odbywają się warsztaty teatralne z Adą Zakrzewską i jej grupą teatralną Po prostu Dramat.
Like a river wild, we keep on moving. You feel the
W hotelu Bella Vie mamy przygotowane dla Państwa warsztaty z Zaborskim Parkiem Krajobrazowym, gdzie poznają Państwo mieszkańców lasu, a tuż obok Lucyna Bucław opowie o tym, jakim jesteście drzewem.
Drzewa są wyjątkowe. Po pierwsze, są najwyższe na świecie, są najgrubsze na świecie, są najstarsze na świecie. Jest ich mnóstwo, mamy z nich mnóstwo pożytku.
No słuchaj, nasze najmniejsze nietoperze ważą tyle, ile pół herbatnika. Są malutkie, są nawet takie.
Trzeba włożyć, słuchajcie, sosny, trzeba włożyć do doniczki, podlewać i za 2 lata przesadzić do ziemi, słuchajcie.
I będzie drzewko rosło.
Żeby nie zapomnieć.
Tak, będziecie miały drzewko.